Ogień, który zmienił losy świata. Szkatułka, która skrywała nieznane. Dwoje bohaterów, których wybory na zawsze wpisały się w historię ludzkości. To historia o buncie przeciwko Bogom, sile ludzkiej ciekawości i nadziei, która nie gaśnie nawet w obliczu nieszczęścia. Pełna emocji i dramatyzmu opowieść, która sprawia, że mit staje się żywy, a starożytne losy bohaterów wciąż poruszają serca. Czas odkryć tajemnice dawnych czasów i odnaleźć w nich echo współczesnego świata.
Ludzkość. Kolejny pomysł Prometeusza. Tak łatwo uwierzył, że stworzenie tych istot to dobry pomysł. Pamiętajcie, że oni są naszą własnością i to my decydujemy o ich losie. Zrozumiano?
Chciał stworzyć coś, co przypomina nas. Ale co z tego? To istoty, które nie potrafią bronić się przed dzikimi zwierzętami. To tylko zbrodnie stworzone.
Bez ognia to i tak nic nie warte. Będą marznąć, cierpieć, no. Ale może to da Prometeuszowi jakąś satysfakcję. On uwielbia się męczyć ponad nas.
Nie możemy zignorować jego pomysłu. Jeśli ludzie mają stać się silni, muszą coś dostrzec. Wiedzieć, co to odpowiedzialność, co to dar. Może oni będą w stanie odkryć coś więcej niż tylko przetrwanie.
A ty, Ateno, wciąż myślisz, że to możliwe? Myślisz, że ci ludzie staną się czymś więcej niż tylko chaosem? Jeśli chcemy, aby pozostali od nas wciąż zależni, nic im nie dajemy.
Oto oni będą moimi dziećmi, choć nie mają siły ani zdolności przetrwać w tym brutalnym świecie. Ja im pomogę. Ale potrzebuję do tego tylko jeszcze jednego. Ognia!
Na Zeusa! A gdzie mój ogień?
Ludzie, oto ogień! Od teraz wasze życie się zmieni. Będziecie w stanie gotować, tworzyć, chronić się przed dzikimi zwierzętami. Wreszcie poczujecie siłę.
Jak śmiałeś, Prometeuszu! Jak mogłeś dać tym istotom ogień? Ogień to nasze panowanie! Kara za ten czyn będzie surowa. Pożałujesz swojej decyzji.
Dałem im ogień, bo wiem, że bez niego nie przetrwają. Jeśli mam ponieść karę, jestem gotów, ale dla mnie liczy się tylko ich przyszłość.
Zobaczymy, jak długo będziesz tak pewny swojej decyzji.
Dobrze, Hefajstosie. Czas stworzyć coś, co będzie w stanie przyciągnąć uwagę Prometeusza i złamać jego opór. Stwórz kobietę. Piękną i pełną wdzięku. Jej uroda niech będzie naszym atutem.
Wszystko, co stworzone przeze mnie, jest doskonałe. Stworzę ją tak, by przyciągała wzrok. Będzie idealna.
Uwierz mnie do nadania jej nieziemskiego wdzięku. Jeśli będzie miała moje dary, nie będzie istniał mężczyzna, który nie zwróci na nią uwagi. Jej urok będzie potężny, a serca wszystkich mężczyzn będą jej poddane.
A ja obdarzę ją zdolnością przekonywania. Będzie mówiła w taki sposób, że każdy uwierzy jej słowom. Nikt nie oprze się jej słodkim słówkom. Użyje tych darów, by zdobyć serce każdego, kogo spotka.
Obdarzmy ją także umiejętnościami.
które pozwolą jej zjednywać innych. Nauczy się, jak być odpowiednią żoną, posłuszną i lojalną. Ateno, przekaż jej też zdolności, by rozumiała kobiece obowiązki.
Pandora będzie miała moc, nie tylko w swoim sercu, ale także w umiejętnościach. Nauczy ją być godną zaufania i jak wykonywać najlepsze rękodzieło. Zdobędzie serca nie tylko swoją urodą, ale także umiejętnością pracy.
Doskonała! Teraz przyjdzie czas na nadanie jej prawdziwej mocy. To będzie nasza broń przeciwko Prometeuszowi. Kiedy dotrze na ziemię, będzie w stanie zniszczyć wszystkie jego plany. Zobaczymy, jaką rolę odegra w tej grze. I w końcu, Pandoro, otrzymujesz tę puszkę. To twój posag. Nasz dar dla ciebie. Wewnątrz znajdziesz coś niezwykłego. Zawartość tego przedmiotu będzie miała wpływ na losy nie tylko twoje, ale i innych.
Dziękuję wam, bogowie. Będę strzec tego daru jak największego skarbu. Zrobię wszystko, by spełnić wasze oczekiwania.
Pamiętaj, Pandoro, będziesz musiała działać w imieniu bogów. Twoje działania będą miały ogromne konsekwencje.
Teraz wszystko zależy od niej. Użyję swoich wdzięków, a Prometeusz upadnie. Ale to nie koniec. Z tego, co stworzyliśmy, wyniknie nie tylko zwycięstwo, ale i nasze panowanie.
Prometeuszu, mój twórco, wiem, że to ty stworzyłeś ludzi. Dałeś im ogień. Jakże wielką mocą dysponujesz. Myślę, że moglibyśmy porozmawiać o tym, jak przyszłość ludzkości mogłaby wyglądać, gdy będziesz przy mnie. Może moje serce mogłoby wzbogacić twój mały świat. Mógłbyś być władcą swoich ludzi, a ja Będę stać tuż u twojego boku.
Pandoro piękna i cudowna, ale ja nie szukam teraz miłości. Mam w sercu jedynie troskę o ludzkość, o ich przyszłość. Ty, piękna istoto, jesteś stworzona przez bogów, ale twoje przeznaczenie jest inne. Nie pozwolę, by zwiedziono mnie przez piękno.
Ale Prometeuszu, nie odrzucaj mnie! Moje serce jest dla ciebie, moje uczucie jest tak potężne jak ogień, który wykradłeś. Przemyśl to. Razem moglibyśmy stworzyć coś piękniejszego.
Twoja uroda nie zmieni moich przekonań, Pandoro. Moje serce nie jest dla żadnej pokusy. Jestem tytanem. A moja misja to pomoc ludziom. Żadne piękno nie przysłoni moich celów.
Pandoro, wiem, że w twym sercu tli się wątpliwość. Wiem, że czujesz ciężar tej decyzji. To, co trzymasz w rękach, ma ogromną moc. Moc, która zmieni bieg losów, nie tylko twoich, ale i całego świata. U twego boku zasiada Epimeteusz, brat tego, który cię odrzucił. Niech mąż twój wesprze cię w tym zadaniu.
Ale Zeusie, czy ja jestem gotowa na to, co jest w środku? Czy to nie jest zbyt potężne?
Nie martw się, moja droga. Wszystko, co ma się wydarzyć, zostało zaplanowane. Twój los jest nieodwracalny. Ty i Epimeteusz musicie otworzyć ją razem. Tak jak przystało na wasze zadanie. Wewnątrz znajdziesz wszystko, czego potrzeba ludzkości.
Cóż takiego bogowie skrywają w tej puszce? Może znajdziemy tam coś cennego?
Nie mam pojęcia, ale skoro bogowie nam ją dali, powinniśmy to sprawdzić. Co może pójść nie tak?
Otwórzmy ją.
O nie! To zło! Co myśmy zrobili?
Nie tak miało, nie tak miało być, nie chciałam tego!
Słyszę, że jakiś tytan jest w potrzebie. Nie mogę tego tak zostawić. Muszę go uratować.
Jesteś wolny, Prometeuszu. Twoja kara dobiegła końca. Twoje cierpienie nie poszło na marne. Ludzie będą pamiętać o twojej dobroci.
Dziękuję, Heraklesie. Mój ból minął, ale teraz wiem, że moja misja nie jest zakończona. Moja historia dopiero się zaczyna.
Moja puszka została otwarta, pomóżcie!